Czy w niedzielę parkingi przy centrach handlowych powinny być puste jak ten? Czy może jednak pełne? Pytanie o niedziele handlowe, czy też nie, zadaliśmy mieszkańcom Olsztyna.
Ja uważam, że wolne.
Dlaczego?
Dlatego, że wszystkim należy się odpoczynek i faktycznie pracuję, jeżeli się przez cały tydzień pracuje, no to chce się mieć niedzielę.
Ja nie korzystam, tak? Natomiast nie przeszkadza mi to.
Ja osobiście jestem przeciw.
Dlaczego?
A dlatego, że ludzie powinni odpocząć, nie pracować. A w sobotę można kupić zakupy i gdzieś indziej wyjechać spokojnie.
W tej chwili przyzwyczaiłem się, że nie robię.
Ale nie miałby pan nic przeciwko, żeby ten handel odbywał się, tak?
Tak, no, bo większość młodych potrzebuje.
Absolutnie dajcie spokój ludziom, niech odpoczną w niedzielę, a zrobilibyście ich niewolnikami zupełnie. Do widzenia.
Kto ma ochotę, niech pracuje, a kto nie ma ochoty, niech zostanie z rodziną, tak jak niektórzy mówią, że niedziela powinna być wolna dla wszystkich, że z rodziną. Jeżeli ktoś ma ochotę, proszę bardzo, niech sobie idzie do pracy, a jeżeli nie, to trudno, to niech siedzi w domu.
I to powinno być w przepisach ujęte, że masz święte prawo do tego, żeby zostać w domu, tak?
Tak. Tak, ja jestem tego zdania.
Tak jak jest, jest dobrze.
Dlaczego?
Każdy ma prawo do odpoczynku w niedzielę.
I no tak, ale z drugiej strony przecież te ustalenia nie dotyczą innych branż, prawda? Jeżeli jesteś policjantem, jeżeli jesteś lekarzem czy dziennikarzem, w niedzielę pracujesz.
No to zróbmy tak, może kto chce pracować w niedzielę za odpowiednie wynagrodzenie. Ale kto chce, a żeby to nie był przymus.